Przed nami tysiąc dziewięćdziesiąty trzeci odcinek tureckiego serialu Elif. Elif szuka sposobu, żeby dostać się do Melek. Matka Elif wybudzi się ze śpiączki? Sprawdźcie, co wydarzy się w tysiąc dziewięćdziesiątym trzecim odcinku Elif. W tysiąc dziewięćdziesiątym drugim odcinku Elif zdesperowany Kerem informuje Asli o zniknięciu Elif. Tymczasem dziewczynka szuka sposobu, żeby dotrzeć do Melek. W końcu udaje się jej skontaktować z Mahirem, który przywozi ją do szpitala. Na miejscu są też Asli i Kerem. Widząc Kerema, dziewczynkę ogarnia strach, że zabierze ją z powrotem do rezydencji. Kerem jest przygnębiony jej reakcją. Leman i Julide przygotowują poczęstunek dla gości. Zauważają, że jedzenia ubyło. Tymczasem Emirhan opiekuje się chorym Tufanem. Ten manipuluje chłopcem, opowiadając mu fałszywe historie o tym, jakim był kochającym ojcem. Wzruszony Emirhan po raz pierwszy nazywa Tufana tatą. Elif udaje się przekonać żandarmów, żeby wpuścili ją do matki. Pod wpływem głosu dziewczynki, Melek wybudza się ze śpiączki. Na antenie T V P emitowany jest już ostatni sezon Elif. Melek i Elif uciekły ludziom Tarika i zaczęły nowe życie. Widma przeszłości nie do końca je opuściły. W ich życiu pojawiła się Asli, która zaczynała jako nauczycielka Elif, a dziś jest asystentką Kerema. W domu Masaid zamieszkała jej siostra Kiymet Ozlem Savas, która ponad trzydzieści lat temu uciekła z ukochanym i nie kontaktowała się z rodziną. Teraz chce się zemścić za to, co wydarzyło się w przeszłości i ukryć przed Masaid, kim naprawdę jest jej dawna służąca.
E L I F, o czym jest serial?
Melek pracowała jako służąca i zaszła w ciążę z synem bogatych pracodawców.
Nie mówiąc ukochanemu o ciąży, odeszła z pracy. Kenan, przekonany, że kobieta go porzuciła, po pewnym czasie ożenił się i założył rodzinę. Tymczasem Melek urodziła córeczkę. Związała się z brutalnym pijakiem i hazardzistą, który postanowił sprzedać Elif gangsterom, by spłacić długi. Melek musi uciekać wraz z dzieckiem. Jej dawna koleżanka potajemnie zabiera Elif do domu jej biologicznego ojca.
Elif odcinek.
tysiąc dziewięćdziesiąt trzy. W czwartek, osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godzina czternasta w T V P jeden. Sprawdź streszczenie.